Co może zrobić wolontariusz bez pieniędzy? Pracowałam jako wolontariuszka w szpitalu, gdy spotkałam małą dziewczynkę, która zawsze była sama. Zapytałam pielęgniarek o nią, a one powiedziały mi, że jest tam od miesięcy i rodzice nigdy jej nie odwiedzali. Byli zbyt zajęci pracą, by zarobić na jej leczenie. Postanowiłam spędzać z nią czas każdego dnia. Grałyśmy w gry, czytałyśmy bajki, a ja przynosiłam jej ulubione przekąski. Uśmiechała się zawsze, gdy mnie zobaczyła. Pewnego dnia zapytałam ją, czego najbardziej pragnie na świecie. Powiedziała, że chce zobaczyć morze. Obiecałam jej, że gdy wyzdrowieje, zabiorę ją tam. Była tak szczęśliwa. Kilka tygodni później powiedziano mi, że zostanie wypisana do domu. Byłam tak podekscytowana jej szczęściem. Poszłam ją odwiedzić, ale ona płakała. Powiedziała mi, że jej rodzice nie mogli sobie pozwolić na wyjazd nad morze. Prawie się rozpłakałam. Nie miałam dużo pieniędzy, ale byłam zdeterminowana dotrzymać obietnicy. Pracowałam dłużej i oszczędzałam. Wreszcie uzbierałam wystarczająco. Pojechałam do jej domu i opowiedziałam rodzicom o mojej obietnicy. Byli bardzo wdzięczni. Następnego dnia pojechaliśmy wszyscy na plażę. Kiedy zobaczyła morze, rozpłakała się z radości. Przytuliła mnie i powiedziała: Dziękuję, że dotrzymałaś obietnicy. To był najlepszy dzień w moim życiu.